Witajcie kochani, dzisiaj będzie test zdrapeczek z miejscowości Raczki. Z takiej miejscowości z województwa podlaskiego. Zakupiłam jedną krzyżówkę, cztery literki, zostawiłam X L, ekstra pensję letnią, moje siedem siedem, podwójną grę, krzyżówkę za trzy złote, szczęśliwe linie za trzy złote, super siedem, pensję, szybkie dwadzieścia, przepraszam, szybkie pięćdziesiąt i wabank. Mój wkład to jest trzydzieści trzy złote. Jeszcze pomyślę nad testami z innych miejscowości, bo to też fajna taka atrakcja. No to drapiemy. Co tam? Patrzymy, co nam tu się kryje. Piętnastki szukamy. Może odsłonię jeszcze jedną roletę, żeby było lepiej widać. No. Troszkę lepiej. Ustawię światło. Coś z tym cieniem. Dobra. Szukam. Nie ma. My. Trzynastka, siedemnastka, dwunastka. Tutaj osiemnastka, dwudziestka. I tutaj zobaczymy, czy będzie piętnastka. No niestety nie. Zdrapka pusta. No zobaczymy, jak ten test sraczek, bo pójdzie nam. A na razie nic nie mamy. J W. Dobra. Ostrość. Szybkie pięćdziesiąt. Szukamy tutaj kwot pięćdziesiątki, a mamy sztabkę niestety. Trzy takie same kwoty. Cztery. Pięćdziesiąt. Dwa. Stówka. Druga pięćdziesiątka. Dwójeczka. Czwóreczka druga. O, jest dwa złote. No. No, mam nadzieję, że na dwóch złotych się nie skończy. Z Z. Zobaczcie. Dwa, dwa, dwa. No dobra. Pensja. Patrzymy, wygrywa u nas. Dwa razy napis pensja i dwadzieścia jeden i trzydzieści u nas wygrywa. A i nie miałam możliwości wybierania zdrapek, pani wszystkie podawała. Proponowała niektóre, niektóre ja wybrałam. Mówiąc dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa obok, siedemnastka, dwadzieścia dziewięć obok. No, zobaczymy jak dwa ostatnie. Dwie ostatnie liczby. Dziewiątka, Dziewiętnastka. Zdrapka niestety pusta. Te kontrolne tutaj się dokopać to jest niełatwo. H, H S. No niestety zdrapka pusta. Tutaj siódemeczki szukamy. Super nasze siedem. Ósemeczka, piąteczka, czwóreczka, szósteczka, dziewiąteczka. No, dwójeczka, trójeczka, zdrapka niestety pusta. A E. Szczęśliwe linie. Tutaj jak to to na linie się utworzyło, cztery ostatnie symbole zostawiłam. Biedrona. No to tutaj mamy biedroneczkę. I tutaj. O. Mamy pomarańcze i jabłko. No same owoce. Pomarańczka, jabłko. Nie przyczynia się jeszcze do utworzenia żadnej linii. No i co tutaj będziemy mieć? Pik. Ale pik chyba nam nie tworzy żadnej linii. No niestety tutaj tylko jeden jest. No, zdrapka pusta. A D. Niestety krzyżóweczka tutaj z wyrazami to jest tak, że jeszcze żaden się nie utworzył, jak to, to ale cztery ostatnie literki zostawiłam. M, C. Rum pierwsze słowo. Sierpc drugie słowo się utworzyło. No. I dwie ostatnie litery. J. A jeszcze tutaj my. I ostatnia literka to literka T. A czy nam T coś tu nam da? Tutaj my było. Chyba K nie było. No i zdrapka pusta. U B. Niestety. No to moje siedem siedem. Patrzymy bonus. Słoneczko. No i szukamy albo siódemki, albo dziewiętnastki. dwadzieścia trzy. Trójeczki. I dwadzieścia dwa. No to proszę bardzo. dwadzieścia jeden obok. dwadzieścia dziewięć to nie nasza liczba. osiemnaście obok. trzydzieści cztery. dwadzieścia. No i ostatni rządek. Czy nam się tutaj coś trafi? trzydzieści jeden. siedemnaście.
Jedynka, dwójka obok, no i ostatnia szansa, ósemka, zdrapka pusta, Y B, no niestety, ekstra pensja z numerem jedenastym. No to szukamy dwa razy ekstra pensja albo piętnastki, trójeczki, trzynasteczki i szesnastki. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie ósemkę mamy, dwadzieścia trzy, trzydzieści, jedynka, dziewiątka, pierwszy napis ekstra pensja, siódemka, jedenastka, zdrapeczka z numerem jedenastkim, tym, a nie szukamy jedenastki. A co by tutaj było? pięć złotych. No nawet pięciu złotych pożałowali niestety. osiemnaście, no i czternaście obok, po środku. O, E, T. Niestety zdrapka pusta. No smutne, podwójna gra, przedostatnia zdrapka. Potem będzie krzyżówka X L. Szukamy dwadzieścia dziewięć, dwunastki i dwadzieścia sześć. No dobra. Jedynka, trzydzieści, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, ósemeczka. O, jest dwanaście, czyli nie skończymy na tych dwóch złotych nieszczęsnych. trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, piętnastka, ale jeszcze druga strona jest to oderwanie, trzydzieści pięć, szósteczka nie nasza, dwadzieścia osiem obok, dwadzieścia siedem kolejne obok, trzynastka jeszcze kolejne obok i dziewiąteczka nie nasza. Patrzymy drugą stronę, to z drugiej strony diament, moneta, podkowa, podkowa, korona, moneta, kufer, kufer i świnka. Di-, diament, diament, kufer. Ale nas pokusili, nic tu nie ma. Patrzymy, co mamy pod, pod czym pod dwunastką. No piąteczka. M, M, wszystko się zgadza, ale zawsze to na pomnożonko. Ja te skrzydełka zazwyczaj odrywam, bo jest to takie trochę irytujące. Ale mam nadzieję, że pani przyjmie bez tych skrzydełek, bo to one naprawdę są irytujące. No dobra, no to cztery ostatnie literki zostawiłam w tym, ale jak to, to tylko jedno słowo się utworzyło, ryki. No dobra. S, F. S, jeszcze P brakuje, to odpustu tutaj.
S. O, pierwsze słowo ostrygi się odłożyło. S, F, dobra. S tutaj. I nic tutaj żadnej F litery nie ma. No dobra. W i co? Z. I co z tego wyjdzie? Zobaczymy. W, W, Z. No. Niestety tutaj nic nie ma. Z, W. Zdrapka pusta, niestety. R, R, D. A zdrapka ostatnia z paczki pięćdziesiąt. Tak się akurat mi trafiło. No to co, kochani, podsumowanie jest następujące. Na mój wkład trzydzieści trzy złote wygrała tylko podwójna gra. No i dwa złote, czyli siedem złotych, czyli jestem na minusie dwadzieścia sześć. No trochę spory minus, ale fajnie było przetestować z innej miejscowości, żeby do in-, innej miejscowości przetestowywała strapeczki. Nieważne jaką, na jaką kwotę, nieważne jakie, ważne, że liczy się test z miejscowości. Dla mnie to się liczy najbardziej. No to tak się dziękuję, kochani, za obejrzenie mojego odcinka. To cześć, pa pa.